Więc ja chciałam Bogu oddać chwałę i bardzo się cieszę, że mogę to zrobić. To jest taka niesamowita radość dla mnie, że, że mogę to wam powiedzieć i mam nadzieję, że was to zbuduje, zachęci. W wrześniu, grając w siatkówkę, miałam uraz kolana, pojechałam do lekarza, jednego z najlepszych, do ortopedy, tutaj na Opolszczyźnie. I podczas tej wizyty pan doktor, to jest karta wizyty, chciałam ją pokazać, stwierdził, bo też składa, dał mi skierowanie na rezonans magnetyczny. I po tym rezonansie otrzymałam płytkę, ale jeszcze nie było opisu. Po obejrzeniu tej płytki stwierdził M R I, M R I bez opisu, uszkodzenie A C L, czyli więzadła krzyżowego przedniego, prawego stawu kolanowego, skierowano do leczenia operacyjnego. I to jest to właśnie skierowanie pana doktora, na którym jest właśnie napisane. Opis do rekonstrukcji więzadła krzyżowego przedniego prawego stawu kolanowego. To było we wrześniu. Nakreślę teraz jeszcze tło tego wszystkiego. Modliliśmy się prawie codziennie z mężem i z moim dzieckiem o to, żeby Bóg uzdrowił to kolano. Podczas grupek dziecięcych również modliliśmy się o to kolano, bo miałam właśnie z tyłu głowy i wierzyłam w to słowo, że z ust niemowląt, z ust dzieci Bóg odbierze sobie chwałę i zmiażdży głowę wroga. Polegałam właśnie też na tym słowie. Modliłam się takimi też słowami: Boże, Ty już umarłeś na krzyżu za każdą część mojego ciała, za każdą komórkę, za każdą chorobę. Proszę Cię, Jezu, uzdrów to moje kolano, uzdrów więzadło krzyżowe. Ja wierzę, że jesteś w stanie zregenerować to więzadło. Powiem jeszcze nadmienię, że ci, którzy wiedzą, to, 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 a którzy, którzy nie wiedzą, jeszcze mogą doczytać, że to więzadło krzyżowe przednie się nie regeneruje. Więc wiedziałam to, że mam Boga potężnego, Boga, który umarł za moje grzechy, za każdą moją chorobę na krzyżu i jest w stanie zregenerować to więzadło. Modliliśmy się z wieloma osobami na grupce dziecięcej, modliliśmy się ze znajomymi, którzy kładli na mnie ręce, sama na nie kładłam rękę.
I cały czas wołaliśmy do Boga i mówię: Boże, jeśli chcesz, żebym poszła do szpitala i tam powiedziała komuś Ewangelię, to okej, ja się zgadzam, ale ja nie akceptuję choroby. Ja akceptuję to, że chcesz, żebym powiedziała Ewangelię, ale ja nie akceptuję choroby, nie przyjmuję tego do wiadomości. Nie ma tego miejsca w moim życiu, bo Ty jesteś Bogiem Wszechmocnym, tym, który może, może wszystko. I wiecie, termin operacji został wskazany na ósmego lutego. Tydzień przed tą operacją, w niedzielę, w sobotę, zostałam zachęcona przez słowo Reginy Przewłockiej na modlitwie kobiet do tego, żeby wziąć post. I też słyszałam właśnie, słuchałam sobie o tym też w internecie, o tym, żeby właśnie pościć, żeby modlić się. W tym czasie właśnie postanowiłam, podjęłam też post. Nie było to tylko w tej sprawie, ale konkretnie chciałam właśnie skupić się na Bogu, na Słowie Bożym, na tym, żeby właśnie przybliżyć się bardziej do Niego. Następnego dnia w niedzielę też przedłużyłam ten post i powiedziałam: Boże, ja nie chcę koncentrować się na okolicznościach, które mnie otaczają. To są jak takie fale, które zatapiają tą łódź, ale jak Ty jesteś w tej łodzi, jesteś w moim życiu, <clears throat> to, to wiem, że możesz wszystko i ja nie chcę się tym w ogóle przejmować. Nie chcę tym w ogóle żyć. Twoja rzeczywistość jest zupełnie inna. I prosiłam jeszcze takie, miałam taką myśl, <clears throat> jak Jezus chodził po wo- Jezus, Jezus chodził po wodzie i zachęcił też Piotra do tego, żeby chodził też po wodzie. Taki miałam cały czas też taki obraz, że, że, żebym chodziła po wodzie i żebym nie zwątpiła, że z naukowego punktu widzenia to jest niemożliwe, ale ty masz nie zwątpić. I właśnie też tym, w tym obrazie chodziłam. I miałam też taką myśl, żeby przed tą operacją jeszcze zrobić ponowne, ponowny rezonans. Zadzwoniłam do tego swojego lekarza, ale on mi powiedział, ale co pani myśli, że rezonans pani uleczy to kolano? Więc no, <laughs> zostałam tak potraktowana, ale nie poddałam się, więc postanowiłam iść do innego lekarza. I podczas tej wizyty powiedziałam: proszę pana, ja potrzebuję, ja, ja, ja chcę, ja przyszłam do pana po to, żeby pan dał to, ten, to skierowanie, ja potrzebuję zrobić ten rezonans. Ja się naprawdę bardzo modlę o to, żeby, żeby to zostało, to kolano zostało uzdrowione. Nie wiem, czy pan kiedykolwiek doświadczył cudu w życiu, albo pana pacjentka, ale, ale ja po prostu naprawdę bardzo się modlę. <laughs> I, i on, no tak patrząc na mnie, no dobrze pani Dominiko, dam pani to skierowanie. I zrobiłam to, ten rezonans. Aha, jeszcze wychodząc, mówię, wie pan co, jak pan jest wierzący, to niech się pan za mnie pomodli. On tak się patrzy na mnie, no już to robię. <laughs> I zrobiłam to, ten rezonans. I czekając na niego, W czwartek obejrzałam sobie taki filmik o kobiecie, która wołała do Boga o to, żeby uratował ją Bóg z alkoholizmu, uratował jej rodzinę, wołała: Jezu, uratuj mnie. I potem ten filmik mnie zachęcił do tego, żeby jeszcze raz położyć rękę na, na swoim kolanie. I, e, i powiedziałam, zawołałam, wysłałam ten filmik mojej mamie i zawołałam: Jezu, uratuj to moje kolano. I po trzech minutach przyszedł opis tego, e, tego, tego badania ponownego i tam było w tym opisie napisane, bo to przyszedł mi na maila, e, obecnie obraz M R A C L w granicach normy, obecnie A C L o zachowanej ciągłości, prawidłowej grubości, o prawidłowym sygnale. E, następnego dnia, znaczy w ogóle wzięłam te papiery wszystkie do pracy, rozłożyłam je na biurku i mówię: dziewczyny, zobaczcie, jak to wyglądało kiedyś, jak to wygląda teraz. No to co, nie musisz iść na operację? Mówię, nie. <laughs> Myślę, że nie, muszę jeszcze to iść potwierdzić. Więc pojechałam, w piątek szybko się umówiłam na, na, do lekarza. Generalnie chodziło, było tak, że, że no nie było już miejsca, ale stwierdziłam, nie, no wcisnę się. I ten lekarz wychodził, wie pan co, ja mam te wyniki i musi pan przyjąć, no ale to może pani we wtorek przyjdzie, ale jak we wtorek? Ja mam planowaną operację na poniedziałek. Ja myślę, że nie będzie trzeba tej operacji. Aha, to pani, no to proszę. <laughs> No i poszłam tam, zobaczył płytkę najpierw, potem ten opis i powiedział, no pani Dominiko, no pani więzadło jest zdrowe. No to co pani, odwołuje tą operację? <laughs> No tak. Znaczy tam jeszcze, wiecie, jest łąkotka do zrobienia, ale to jest pikuś w porównaniu z tym, co miałam przejść. Więc, ale jeszcze się będę też modlić, żeby Bóg jeszcze się tego dotknął. E, ale co chcę powiedzieć, dałam mu też Biblię. Ja powiedziałam, tak położyłam to na biurku, nie dałam mu koperty, tylko Biblię. I mówię, panie doktorze, to jest co, na czym opieram swoje życie. On tak się patrzył na mnie, dziękuję pani. I powiedział, niech pani przyjdzie do mnie jeszcze, jak pani zrobi tą łąkotkę, czy tam jeszcze pani będzie mieć, no powiedział, zakłada, że ja jeszcze tam zrobię tą łąkotkę, żeby już tam sprawdzić. A ja mówię, dobrze, przyjdę do pana jeszcze. Chwała Panu, naprawdę ufajcie Bogu, bierzcie wszystkie oręża, które Bóg nam zostawił, chwyćcie się tego, módlcie się, miejcie osobistą modlitwę. Poprosiłam też jeszcze Darka o modlitwę. Pamiętasz, Darku, jak się tutaj modliliśmy? Także cieszę się, że możemy też korzystać z tych darów, które tutaj Bóg położył w nas. Możemy, możemy naprawdę wołać o zdrowie, brać to, za co już Jezus zapłacił swoją krwią. To jest najdroższa waluta, więc nie marnujmy tego i, i oddawajmy Mu chwałę. Chwała Panu.